Spotkania i tego panelu dyskusyjnego jest również Karta Praw Podstawowych Unii Europejskiej. Zwrócę się w tej chwili z pytaniem do sędzi Olimpii Barańskiej-Małuszek. Proszę powiedzieć, co dla obywatela wynika z tej karty?
Dzień dobry Państwu. Ja dzisiaj zapisuję się do Waszej wspólnoty ostrowskiej, ponieważ mój mąż jest z Ostrowa Wielkopolskiego, mam tutaj teściów, rodzinę, babcia jest i dziadek z Wieruszowa, także e, bardzo chętnie przyjeżdżam tutaj do Was i też się czuję e, członkiem Waszej wspólnoty. Jestem częścią Waszej wspólnoty. Moje dzieci właśnie świętują urodziny swojego kuzyna niedaleko stąd. E, proszę Państwa, Karta Praw Podstawowych to jest w ogóle w Polsce bardzo nieznany akt prawny i bardzo rzadko używany. My w ostatnich latach zaczęliśmy powoływać się na, wprost na konstytucję w orzeczeniach sądowych, ale też obywatele w sprawach sądowych, czy jeżeli słyszycie sprawy medialne, że ktoś z polityków się pokłócił ze sobą, wyzwali się na przykład, tak? Powołują się oczywiście na konstytucję, na, na ochronę, ale na Kartę Praw Podstawowych tak niekoniecznie. Karta Praw Podstawowych to jest um, karta prawo, które zostało wprost wcielone do prawa Unii Europejskiej i właściwie tak naprawdę dubluje wszystkie, dubluje wszystkie przepisy oraz wartości, które są wyrażone w Europejskiej Karcie Praw Człowieka, w naszej konstytucji jednocześnie, więc tak naprawdę cały czas mówimy o tym samym. Tyle, że daje nam dodatkową ochronę. Dodatkową ochronę przed instytucjami Unii Europejskiej, które mają narzędzia do tego, żeby wymóc na państwie, na kraju wprowadzenie przepisów chroniących na przykład godność albo wycofanie przepisów, tak? Anulowanie przepisów, które tę godność naruszają. No i jak to jest w praktyce? Ponieważ te wszystkie przepisy, o których mówimy, Konstytucja, Karta Praw Podstawowych, Europejska, Europejska Konwencja Praw Człowieka, one generalnie dotyczą właśnie tej sfery państwo albo władza, obywatel, tak? Natomiast przepytam was, jak czujecie, bo sami widzicie, że to jest bardzo na czuja, czy ta godność jest naruszona, czy nie. Ja wam opowiem o takiej mojej sprawie, którą prowadziłam z piętnaście lat temu, jedna z pierwszych spraw. Facet miał e, sad, bardzo duży sad, ileś hektarów i był ogrodzony panelami. E, I mu złomiarze w nocy zawsze te panele gdzieś kawałek po kawałku wywozili. No i on się zaczaił, no i słuchajcie, wyskoczył z krzaków i jechali złomiarze, bracia. E, nie mieli, mieli sprzęt, natomiast nie mieli, nie mieli Nie mieli tych paneli, <laughs> tak, skradzionych w wózku. On się zaczął z nimi szarpać i oni zaczęli się tłumaczyć. Jeden to w ogóle uciekł i na placu boju, na pustej drodze, słuchajcie, został ten jeden z braci i zaczął się tłumaczyć, że oni jadą na fuchę ciąć tuje tam u sąsiada. Oczywiście właściciel sadu im w ogóle nie uwierzył, <laughs> tak, bo mieliśmy pewną zbieżność i poszlaki, tak? Było miejsce, był przedmiot, przedmiot przestępstwa, brakowało paneli, tego ogrodzenia. I on na tej pustej drodze wyzwał tego, zaczął szarpać tego złomiarza i zaczął go wyzywać: ty złodzieju. I oni przyszli z tą sprawą do sądu, obaj bracia. Bo drugi oczywiście stanął bezpiecznie dziesięć metrów dalej, <laughs> żeby nie oberwać. No i słuchajcie, jak myślicie, jak się skończyła sprawa? Czy zostały naruszona jego godność, czy sadownik musiał mu wypłacić zadośćuczynienie, czy nie? Na pustej drodze. Słuchajcie, asfalt, pusta droga, pola, sad, nic nie ma. Jak myślicie, kto jest za tym, że należało wypłacić zadośćuczynienie? Kto jest za tym, że nie trzeba było wypłacać w takiej sytuacji, że nie doszło do naruszenia godności? A reszta się wstrzymała, tak? <laughs> Wypłacono. Wypłacono zadośćuczynienie tysiąc złotych, więc takie symboliczne, ale doszło do naruszenia. A teraz wyobraźcie sobie sytuację, że mamy szpital kaliski czy ostrowski i pacjentka do pacjentki na oddziale położniczym mówi, ginekologicznym. Czekają obie kobiety przed porodem. Jedna do drugiej mówi, bo ta jedna źle się czuje, narzeka, boi się. Mówi, przestań narzekać, jesteś jak ta krowa i tak urodzisz, i tak urodzisz, bo to jest naturalne. No i pacjentka poczuła się urażona, tak? Trafiła sprawa do sądu. Jak myślicie? Sąd zasądziłby jakieś zadośćuczynienie za to? Tak? To już czuć bardziej, tak? A kto twierdzi, że nie, że to jest za słabe? Za słabe. Taka sprawa nie wiadomo, prawda? A co by było, gdyby na zebraniu, na e, Radzie Miejskiej dyrektor szpitala ostrowskiego albo kaliskiego powiedział, że szpital tnie wydatki na znieczulenie porodowe, na cięcie cesarskie, bo przecież kobiety to jak krowy urodzą, bo to jest naturalny proces. Jak myślicie, poniósłby odpowiedzialność czy nie? Dlaczego? Tak, bo zobaczcie, jest władza. On sprawuje władzę, tak, nad tymi kobietami na oddziale. I on się wypowiada tak naprawdę jako funkcjonariusz publiczny. On sprawuje władzę, tak? I on w tym momencie naruszył dobra osobiste wielu kobiet, tak naprawdę, tak? I teraz jak, bo jest tutaj wiele kobiet, była pani z wózkiem, Jak myślicie, takie stwierdzenie, które w rzeczywistości między sobą może ludzie wypowiadają dosyć często, pada gdzieś tam na filmach. Dlaczego to jest, co nam to zabiera? Godność, czyli nas odczłowiecza, tak? Jeżeli mówimy, że godność, Edelman, Marek Edelman mówił, że życie to jest sto procent. Wolność jest bardzo ważna, ale życie jest ważniejsze. Ale w końcu jesteśmy w stanie oddać życie za wolność, tak? Czyli zobaczcie, jeżeli ktoś nam zabiera to człowieczeństwo, tu dziesięć procent, tu dziesięć procent, tak? Bo nas, nam powie, że jesteśmy jak krowy, że nie jesteśmy ludźmi, tylko ideologią, tak? To zobaczcie, zabiera nam się kawałek po kawałku tego człowieczeństwa. A kiedy kogoś, nie traktu-, kogoś odczłowieczymy i zostawiamy mu zero procent człowieczeństwa, co z taką istotą możemy zrobić? Wszystko, tak? Dlatego ta ochrona ważności jest niesamowicie ważna. I dlaczego Karta Praw Podstawowych ma to jak w artykule pierwszym, a nie gdzieś tam w piątym, tak? Bo przecież to nie chodzi o to, że się ludzie wyzywają od idiotów publicznie, tak? Czy od złodziei. Właśnie dlatego. Yy, wszystkie te akty prawne po czterdziestym piątym roku powstały w jednym celu, żeby zachować pokój i nie doprowadzić do ludobójstwa. Yy, I to jest ten cel. Musimy być świadomi, że dzisiaj, jeżeli rozmawiamy o tych prawach i stajemy po stronie ofiar tej przemocy słownej, fizycznej, to tak naprawdę też stoimy po stronie pokoju i po stronie społeczeństwa. Jesteśmy strażnikami tych dwóch rzeczy. Bo dzisiaj, jak obserwujemy sobie, co się dzieje w Ukrainie, w ciągu ilu lat czy miesięcy się wydarzyło, że odczłowieczono cały naród, tak? Przecież po stronie rosyjskiej mówi się, że to nie są ludzie, to są naziści, ich życie jest nic nie warte. To idzie czasem w kilka miesięcy, w kilka lat.